Sprawa Kirry Hart miała miejsce w marcu 2023 roku, kiedy to zwykłe zaproszenie na nocowankę do koleżanek zamieniło się w koszmar, który wstrząsnął nie tylko rodziną dziewczynki, ale też całym Queensland w Australii. Władze zareagowały natychmiast, a trzy uczestniczki w wieku od 12 do 14 lat zostały oskarżone o szereg poważnych czynów, w tym napaść i pozbawienie wolności. Oczy zbrodni. Julita Maria M. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Oczy Zbrodni. Mam na imię Julita i w swoim podcaście przedstawiam historie, które nigdy nie powinny się wydarzyć. Dziękuję wszystkim za każdą subskrypcję, za każdego lajka i komentarz. Oczywiście wszystkich, którzy są tu po raz pierwszy, zachęcam, by zostali ze mną na dłużej. Nie przedłużając, zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. 11 marca 2023 roku, gdy zapadał zmrok, 13-letnia Kirra Hart stanęła przed domem swojej koleżanki z klasy w Queensland, ściskając w dłoniach plecak wypchany przekąskami i zwinięty śpiwór. W głowie miała obraz wspólnych chwil z koleżankami, rozmów, żartów, wspólnych gier i poczucia przynależności do grupy. Myślała, że to będzie zwykły, beztroski wieczór. Jeden z tych, które zapamiętuje się jako ciepłe wspomnienie z dzieciństwa. Nocne rozmowy, śmiechy tłumione pod kołdrą, światło lampki w pokoju i poczucie, że nic złego nie może się wydarzyć. Nie wiedziała jeszcze, że ten dom nie będzie miejscem zabawy. Nie wiedziała, że to, co miało być piżamową imprezą, stanie się początkiem doświadczenia, które na zawsze zmieni jej życie. Kirra niczym nie wyróżniała się na tle innych trzynastolatków. Chodziła do szkoły, odrabiała lekcje, śmiała się z rówieśnikami, żyła rytmem zwyczajnych dni, w których świat wydaje się bezpieczny, przewidywalny i oswojony. Była częścią codzienności, tej szkolnej, podwórkowej, dziecięcej, której granica między zabawą a dorosłością wciąż jest jeszcze wyraźna. Dorośli widzieli w niej dziewczynkę bystrą, ciekawą świata, otwartą na ludzi i zaangażowaną w relacje z innymi. Rodzice, sąsiedzi, nauczyciele. Wszyscy opisywali ją jako osobę, która naturalnie budowała więzi, która nie izolowała się, nie budziła niepokoju, nie wysyłała sygnałów ostrzegawczych.
Nie było znaków zapowiadających tragedię. Nie było żadnych czerwonych flag, niepokojących sygnałów. Tak więc zaproszenie od kolegów z klasy wydawało się czymś normalnym. Zwykłym gestem młodzieńczej codzienności, który w niczym nie różnił się od setek innych zaproszeń, jakie dzieci przyjmują każdego dnia, nie podejrzewając, że jedno z nich może stać się początkiem krzywdy. Jej świat nie był światem chaosu ani przemocy. Spokojna, podmiejska dzielnica sprawiała wrażenie miejsca, w którym nic złego nie powinno się wydarzyć. Ciche ulice, znajome twarze, domy, które budowały iluzję bezpieczeństwa i stabilności. To była przestrzeń codzienności, w której rodzice czuli spokój, a dzieci poruszały się bez lęku. Wszystko zaczęło się w sposób, który nie wzbudzał żadnych podejrzeń. Kirra otrzymała zaproszenie na nocowankę wysłane przez koleżanki z klasy, Chloe Denman i Renisha Grech. Towarzyszyła im również 12-letnia Shania Grech. Dziewczynka przyszła z przekonaniem, że czeka ją zwykły wieczór. Śmiech, rozmowy, dziecięca beztroska i normalność. Ale to, co miało być beztroską zabawą, szybko zamieniło się w koszmar, którego nikt nie mógł przewidzieć. Po przekroczeniu progu domu została odcięta od świata, odizolowana od jakiejkolwiek pomocy i otoczona przez grupę, która nie przyszła się bawić. W tej jednej chwili zmieniła się cała dynamika. Z gościa stała się celem, z koleżanki ofiarą. I właśnie wtedy rozpoczął się wielogodzinny koszmar, którego nie dało się już zatrzymać. Przez 4 godziny Kirra była uwięziona w pokoju, otoczona przez tych, którym ufała, a którzy stali się jej katami. Była bita pięściami, dźgana nożem, cięta ostrymi przedmiotami, poddawana fizycznemu i psychicznemu znęcaniu. Każde uderzenie, każdy cios pozostawiał ślad, który nie znikał. Szklane butelki tłukły się o podłogę i ściany, a niektóre rozbite trafiały w jej ciało. Każdy krzyk, każdy płacz zdawał się dla sprawczyń być tylko kolejną zabawą, kolejnym dowodem ich kontroli i władzy nad ofiarą. Shania, najmłodsza z grupy, miała zaledwie 12 lat. Chloe Denman była tym samym sprawcą, który w wieku 14-15 lat nosił nóż i używał go jako narzędzia przemocy. Renisha Grech miała wtedy 14 lat. Była tą, która najczęściej uderzała, najbardziej aktywnie i bezwzględnie w trakcie ataku. Kirra została wrzucona w wir przemocy, którego nie dało się zatrzymać. Była wielokrotnie uderzana, policzkowana, kopana. Każdy cios pozostawiał ślad nie tylko na ciele, ale też w psychice. Ostrymi przedmiotami zadawano rany cięte i szarpane, a dłonie, które miały być przyjazne, stawały się narzędziami przemocy.
Nie był to jedynie akt fizyczny. Przemoc miała też wymiar słowny. Była drwiona, poniżana. Jej cierpienie stawało się źródłem śmiechu sprawców, którzy nagrywali każdy moment, każdą reakcję, jakby chcieli utrwalić horror, którego sami byli autorami. Nagrania ujawniły coś więcej niż przypadkową przemoc. Pokazywały skoordynowane, wyrachowane okrucieństwo. Jedna dziewczyna zadawała ciosy, podczas gdy druga filmowała każdy ruch, rejestrując zarówno uderzenia, jak i reakcje ofiary. Śmiech, drwiny i komentarze pochwalne podkreślały chłód sprawców, którzy traktowali tortury jak grę. W jednym z nagrań padły słowa: w zasadzie po prostu kogoś torturowałam, było cholernie zabawnie. A w tle rozbrzmiewał nieprzerwany śmiech. Atak trwał niemal 4 godziny, podczas których Kirra błagała o przerwanie, osłaniała twarz, próbowała się chronić, a każdy moment wydawał się przedłużającym koszmarem, z którego nie było ucieczki. Gdy w końcu udało jej się uwolnić, wróciła do domu, nie przypominała tej samej dziewczynki, która kilka godzin wcześniej wyszła z plecakiem i śpiworem. Jej ciało było pokryte siniakami, spuchnięte od uderzeń, a twarz zdeformowana bólem i szokiem. Niemal nie do poznania. Jeszcze bardziej zniszczona była jednak psychika, rozbita, poraniona, pełna lęku i dezorientacji. Jej rodzina ujrzała widok, którego nie da się zapomnieć. Ciało poważnie posiniaczone, opuchnięte, pokryte ranami szarpanymi i ciętymi. Twarz i ramiona były szczególnie poranione, wymagając natychmiastowej hospitalizacji, pilnej opieki medycznej, a także operacji, by opatrzyć najgłębsze, najbardziej niebezpieczne rany. Każda minuta w szpitalu stawała się świadectwem brutalności, której nie dało się cofnąć ani zapomnieć. Lekarze podkreślali, że urazy Kirry nie były jedynie powierzchownymi śladami przemocy. Nie chodziło o to, by naprawić wygląd. Każdy z siniaków, każda rana cięta niosły ze sobą ryzyko poważnych konsekwencji dla jej zdrowia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Specjaliści zauważyli, że nawet najbardziej precyzyjnie przeprowadzona operacja i zabiegi medyczne nie wystarczą same w sobie, by przywrócić równowagę. Potrzebna była terapia, systematyczne wsparcie psychologiczne i obecność rodziny, która stała się fundamentem procesu zdrowienia. To, co wydarzyło się w jednym domu, nie mogło zostać zamknięte w czterech ścianach. Jego skutki rozciągnęły się daleko poza fizyczne obrażenia, sięgając głęboko w psychikę i codzienne życie Kirry.
Myśl, że przemoc mogła trwać godzinami, że nie była impulsem, lecz procesem, systematycznym działaniem grupy przeciwko jednej osobie, burzyła poczucie porządku, które ta społeczność budowała latami. I to właśnie dlatego to wydarzenie nie tylko zraniło Kirę. To była głęboka rysa na całej lokalnej społeczności, odsłaniając coś, czego nikt nie chciał wcześniej zobaczyć. Nagrania, które dokumentowały przemoc, zaczęły krążyć w sieci szybciej niż ktokolwiek był w stanie je zatrzymać. Internet zrobił z jej cierpienia widowisko, a z traumy treść do udostępniania. W jednej chwili prywatny dramat nastolatki stał się ogólnokrajową historią, wywołując falę oburzenia i odsłaniając brutalną prawdę o mechanizmach grupowej przemocy, okrucieństwie młodzieży i bezwzględnej sile cyfrowego świata, który potrafi nie tylko powielać cierpienie, ale je wielokrotnie potęgować. Dlatego, gdy wiadomość o napaści zaczęła rozchodzić się po okolicy, reakcją nie był gniew, lecz niedowierzanie. Szok, cisza, niedopowiedziane pytania. Mieszkańcy nie potrafili pogodzić obrazu znanej im rzeczywistości z tym, co się wydarzyło. Trudno było uwierzyć, że sprawcami mogli być rówieśnicy. Dzieci z tych samych szkół, tych samych ulic, z tych samych podwórek. Władze Queensland zareagowały błyskawicznie. Trzy dziewczynki w wieku 12, 13 i 14 lat zostały oskarżone o szereg przestępstw, w tym napaść i pozbawienie wolności, a dokumenty sądowe podkreślały powagę zarzutów. Każdy uczestnik aktywnie brał udział w ataku. Jego charakter był wyraźnie skoordynowany, a działania z premedytacją. Jednocześnie wymiar sprawiedliwości uwzględniał specyfikę postępowań wobec nieletnich, w których istotna jest resocjalizacja, co sprawiało, że szczegóły procesu pozostawały w dużej mierze prywatne. Jednak nawet ograniczona liczba informacji jednoznacznie wskazywała, że władze potraktowały to zdarzenie jako poważne przestępstwo, a nie szkolny żart. Reakcja społeczności i internetu była natychmiastowa i gwałtowna. Rodzice, aktywiści, użytkownicy mediów społecznościowych wyrażali szok i oburzenie. Przemoc, która została zaplanowana i zrealizowana wśród rówieśników, wydawała się niepojęta, a fakt, że została filmowana i udostępniona, potęgował gniew i poczucie zagrożenia psychicznego. W sieci pojawiły się petycje domagające się sprawiedliwości, a w lokalnej społeczności, choć wiele osób starało się pomagać poszkodowanej rodzinie, wciąż panowała dezorientacja i niedowierzanie.
Trudno było uwierzyć, że nastolatkowie z ich własnych ulic mogli zaplanować i doprowadzić do tak okrutnych czynów. Rodzina Kirry skoncentrowała się na tym, co najważniejsze: przywróceniu zdrowia fizycznego i udzieleniu wsparcia emocjonalnego. Sesje terapeutyczne, stopniowa reintegracja ze szkołą, a także pomoc i obecność społeczności lokalnej stały się fundamentem odbudowy pewności siebie i radzenia sobie z traumą, która odcisnęła piętno na każdym aspekcie życia dziewczynki. Aby sprostać kosztom leczenia i wsparcia psychologicznego, rodzina uruchomiła zbiórkę na GoFundMe, pokazując w ten sposób, jak ogromnym obciążeniem finansowym i emocjonalnym może być przemoc rówieśnicza tej skali. Sprawa Kirry Hart ujawnia szersze wyzwania społeczne, które wykraczają daleko poza pojedynczy incydent. Pokazuje, jak łatwo agresja rówieśnicza może eskalować w okresie dojrzewania. Uwypukla rolę cyfrowego świata, w którym nagrania z przemocy nie tylko dokumentują cierpienie, lecz także rozprzestrzeniają traumę daleko poza miejsce zdarzenia. Obnaża luki w nadzorze dorosłych i brak świadomości zagrożeń w prywatnych przestrzeniach, które pozwalają na niekontrolowane okrucieństwo. Jednocześnie sprawa podkreśla wyzwania dla wymiaru sprawiedliwości wobec nieletnich, który musi wyważyć odpowiedzialność sprawców i potrzeby resocjalizacji przy jednoczesnym wspieraniu ofiar. Eksperci podkreślają, że wczesna interwencja, edukacja dotycząca zastraszania i świadome monitorowanie aktywności w sieci mają kluczowe znaczenie w zapobieganiu podobnym tragediom w przyszłości. Sprawa Kirry Hart to coś więcej niż opis przemocy. To historia zdradzonego zaufania, utraconego dzieciństwa i społeczeństwa zmuszonego do skonfrontowania się z niewygodną prawdą. Pokazuje, że nastolatkowie potrafią wyrządzić krzywdę z premedytacją, że media społecznościowe nie tylko rejestrują rzeczywistość, ale mogą ją potęgować, a codzienne, pozornie bezpieczne środowiska, nawet najcichsze przedmieścia, wymagają czujności, by zwykłe zaproszenie nie przerodziło się w koszmar. Kirra przetrwała atak, lecz jego konsekwencje wykraczają daleko poza ciało. Pozostawiają ślady psychiczne, emocjonalne i społeczne, które trudno wymazać. Jej historia stała się przestrogą. Okrucieństwo może czaić się za najzwyklejszymi chwilami, czekając na moment, by ujawnić swoją prawdziwą twarz, zmieniając życie jednej osoby i wstrząsając całym otoczeniem. Motyw tej przemocy był banalny w swojej genezie, ale potworny w skutkach. W tle pojawiał się chłopak, szkolna relacja, zazdrość, konflikt, który w świecie nastolatków potrafi urosnąć do rangi wojny. Ale później pojawiły się inne narracje, inne próby tłumaczenia tego, co wydarzyło się tamtej nocy.
Renisha mówiła o swoim dzieciństwie w pieczy zastępczej, o braku miłości, o samotności, o emocjonalnej pustce, którą w sobie nosiła. Jakby próbowała w tych słowach znaleźć sens dla przemocy, która wymknęła się spod kontroli. Jakby cierpienie z przeszłości miało stać się usprawiedliwieniem dla cierpienia zadawanego komuś innemu. Ale istniało coś, czego nie dało się zagłuszyć żadną historią, żadnym wytłumaczeniem, żadną narracją o trudnym dzieciństwie. Istniały nagrania, filmy, które wyciekły do sieci. Obrazy, na których widać Kirę bitą, poniżaną, atakowaną w zamkniętym pokoju. Surowe, brutalne dowody, których nie dało się wytłumaczyć ani wymazać. Słowa dziewczyny, zarejestrowane później, brzmiały niemal nierealnie w konfrontacji z tymi obrazami. Po prostu kogoś torturowałam. Nie wiem. Nie wiem, czy to było przetrzymywanie zakładnika. To trwało godzinami, stary. Powinieneś był widzieć jej twarz. To było takie śmieszne. Te zdania nie brzmiały jak refleksja. Nie brzmiały jak skrucha. Brzmiały jak relacja z rozrywki, jak opowieść o czymś, co miało sprawiać przyjemność. Jak echo okrucieństwa pozbawionego empatii, współczucia i granic. W tej historii nie było miejsca na niewinność, nie było miejsca na dziecięce konflikty ani zwykłe szkolne dramaty. Została tylko brutalna prawda. Przemoc, która była świadoma, nagrana, udokumentowana i słowa, które na zawsze miały pozostawać świadectwem tego, jak daleko potrafi się posunąć człowiek, gdy przestaje widzieć w drugiej osobie drugiego człowieka. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej historii. Jeśli ta sprawa Was zainteresowała, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i podzielcie się podcastem z innymi. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich spraw, prawdziwych, złożonych czasem niewygodnych, zostańcie ze mną na dłużej. Zachęcam do podbicia tego odcinka, co pozwoli dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Oczy zbrodni. Julita Maria M.